Dzień dobry, Katarzyna Szawłoga.
I Marcin Korulczyk.
Witamy się ze studia T V U M C S.
I zapraszamy na przegląd najważniejszych wydarzeń z życia naszego uniwersytetu.
Koncertem z Ziemi Wiernej, który miał miejsce w Sanktuarium Świętej Rodziny w Lublinie, został uświetniony jubileusz siedemdziesięciopięciolecia Chóru Akademickiego U M C S imienia Jadwigi Czerwińskiej. Natomiast w Akademickim Centrum Kultury i Mediów Chatka Żaka, siedzibie chóru, odbyła się uroczystość uhonorowania jego wieloletniej dyrygentki, profesor Urszuli Bobryk, a także byłych i obecnych chórzystów. Zespół znajduje się w czołówce polskich chórów akademickich. Jest laureatem licznych nagród ogólnopolskich i międzynarodowych. Ogólnopolskie Studenckie Forum Interdyscyplinarne Aktywność, Aktywizm, Aktywizacja zmieniło wnętrza Wydziału Pedagogiki i Psychologii w miejsce, gdzie pod ramię idą aktywność, wyobraźnia i dobra energia. I to w wielu obszarach.
Zostało zorganizowane przez studentów naszego koła po to, żeby troszeczkę zacieśnić współpracę pomiędzy studentami, naukowcami, praktykami, żeby stworzyć jakąś taką przestrzeń do wzajemnych inspiracji i do po prostu bycia razem i, i dzielenia się sposobami na aktywność, sposobami na to, jak być aktywnym i po prostu bycia aktywnym tutaj dzisiaj i jutro.
Ludzie wiedzą, że u nas nie ma powagi, u nas jest zabawa, ale jednocześnie wiedza i popularyzacja informacji, e, sieciowania się e, i chcemy po prostu pokazać to, że e, animatorzy oprócz e, takiego artystycznego podejścia m, potrafią zrobić coś konkretnego, pięknego e, i mądrego jednocześnie.
Gdzie studiować i na jakim kierunku? To pytania, które zadają sobie coraz młodsi. Aby ułatwić te decyzje, już po raz drugi zostało zorganizowane Ogólnopolskie Forum Szkół Partnerskich U M C S, które zgromadziło blisko trzystu pięćdziesięciu uczniów i nauczycieli ze stu czterdziestu trzech szkół podstawowych i średnich z ośmiu województw.
To niezwykłe wydarzenie. A dlaczego niezwykłe? Dlatego, że poza tym, że można wymienić poglądy, poznać, czym zajmują się poszczególne wydziały i jednostki funkcjonujące na naszym uniwersytecie, uczniowie i nauczyciele będą mogli wziąć udział w niezwykłym pokazie nazwanym Zagadki Natury, gdzie różne żywioły będą się ze sobą stykać, doprowadzając do wyjątkowych zdarzeń.
Dla przyszłych i obecnych absolwentów szkół średnich mamy dobrą informację. U M C S stale poszerza swoją ofertę dydaktyczną. Na liście nowych kierunków są między innymi inżynieria druku trzy D i socjologia cyfrowa. Uwaga, rekrutacja trwa do dziesiątego lipca.
Zanim się pożegnamy, jeszcze kilka słów od naszego gościa specjalnego.
Drogie studentki, drodzy studenci wszystkich uczelni lubelskich, życzę Wam pomyślnie zdanej sesji egzaminacyjnej i udanych wakacji. Do zobaczenia w październiku. Widzimy się wkrótce.
My także przyłączamy się do życzeń, trzymamy kciuki za egzaminy i super wakacje.
Żałujemy, ale to już nasze ostatnie spotkanie w tym roku akademickim.
Tak więc do zobaczenia na antenie T V P Lublin już jesienią.